Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Tomasz Nowak, Rynkowe Espresso, poniedziałek 8 maja, zaczynamy nowy tydzień. Mam nadzieję, że wszystko jest ok, że mnie słychać, widać, bo dawno żeśmy się tutaj podczas porannych spotkań z Państwem nie słyszeli. Proszę Państwa, dzisiejszy tydzień. O, dziękuję za potwierdzenie Pani Margareto, że jest wszystko ok. Przechodzimy więc od razu po disclaimerze do spojrzenia na króciutko na wykresy. Proszę Państwa, zanim do wykresów, na których ciekawe sytuacje i ciekawe układy techniczne się nam zaczynają rysować, to króciutko o tym, co w poprzednim tygodniu. No, poprzedni tydzień pod znakiem podwyżek stóp procentowych, dziesiąta z rzędu podwyżka w Stanach Zjednoczonych i osiągnięcie poziomu 5,25 i siódma z kolei podwyżka w ECB 3,75, aktualna stopa w Europie. I to by było chyba z tych najważniejszych rzeczy z poprzedniego tygodnia na tyle, choć nie, choć oczywiście jeszcze na chwilę wrócimy, ale to za moment do danych piątkowych z rynku pracy. Jeśli chodzi o bieżący tydzień, to właściwie wiele danych nam tutaj nie pokaże się makroekonomicznych, ale te, które się pokażą, będą bardzo istotne. Kontynuując temat stopy procentowej w Wielkiej Brytanii będziemy mieć w tym tygodniu w czwartek posiedzenie Banku Anglii, prawdopodobną podwyżkę stóp procentowych z 4,50 na 4,20 na 4,25. Natomiast bez wątpienia najważniejszym odczytem w tym tygodniu to będzie środa i odczyt inflacji konsumpcyjnej CPI w Stanach Zjednoczonych. Proszę Państwa, może zerknijmy dzisiaj na początek na indeksy giełdowe, troszkę odwrotnie, nie waluty, a indeksy giełdowe, bo chyba mimo wszystko tutaj sytuacja najbardziej dynamiczna i najbardziej zmieniająca się. Spójrzmy na to najpierw przez pryzmat jak zwykle indeksu najbardziej dynamicznego, czyli indeksu US 100, układ godzinowy.
Zobaczcie, to są oddzielone poszczególne dni, to jest dla porządku, tak, tutaj te linie pionowe oddzielają nam poszczególne dni, więc mamy zakres poprzedniego tygodnia na Nasdaqu. No, co nam się tutaj rysuje, tak? No, długie okresy jakichś takich bardzo niewielkich wahań, to tak było i w piątek przed południem, tak było prawie w cały czwartek, tak było w środę, tak było we wtorek. No i 2-3 godziny bardzo, bardzo dynamicznych ruchów, które się zdarzają praktycznie codziennie. Dwukrotnie rynek próbował w ubiegłym tygodniu podchodzić pod poziom 13 300, nie udawał się ten atak, natomiast bardzo ciekawa sesja zarysowała nam się w ostatni piątek, bo przy poziomach 13 100 oczekiwaliśmy na raport z amerykańskiego rynku pracy i ten raport pojawił się o godzinie 14:30, to jest ta czarna świeczka godzinowa, którą tutaj widzicie. Raport z rynku pracy był silniejszy niż się rynek, niż analitycy się spodziewali. 253 tysiące nowych miejsc pracy przy oczekiwaniu 180 tysięcy. No i pozostałe też odczyty lepsze, tak, stopa bezrobocia 3,4, oczekiwano 3,6, płaca godzinowa wyższa 0,5, 0,3. I pierwsza reakcja była na rynku akcyjnym ruch w dół. No, generalnie tak to wyglądało logicznie, prawda, więc lepsze dane, większa możliwość utrzymywania restrykcyjnej polityki przez Rezerwę Federalną i gorsze warunki dla akcji, akcje w dół. Natomiast praktycznie po godzinie, po rozpoczęciu notowań, po rozpoczęciu notowań o godzinie 15:30 rynek obrał kierunek na północ, dyskontując polepszenie, że tak powiem, czy utrzymanie się dobrej sytuacji gospodarczej w Stanach Zjednoczonych, czego właśnie były, o czym właśnie mówił ten wspomniany przeze mnie raport pracy. Tak czy inaczej udało się wyjść na dosyć wysokie poziomy, 3000 jesteśmy w tej, prawie do 3350, jesteśmy w tej chwili 3317, więc znów przy górnej granicy z ostatnich kilku dni. Zobaczmy sobie może, jak to wygląda na troszeczkę innym, szerszym wykresie. Pozwolę sobie tu Państwu pokazać to na takim układzie wykresów. To jest wykres dzienny, a to jest wykres tygodniowy. No zobaczcie, że na Nasdaqu praktycznie mamy z taką bezprecedensową, od dawna niewidzianą sytuacją do czynienia. To są, proszę Państwa, świeczki tygodniowe, tak? Wykres tygodniowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, szósty tydzień bardzo niewielkiej zmienności, konsolidacja między poziomami mniej więcej 12 800, 13 360, No, w którymś momencie wyjść z tego musimy. Jeśli wyjdziemy z tego skutecznie, to tak jak mówi analiza techniczna, szerokość tej konsolidacji jest wtedy w zasięgu, więc jeśli mamy 13 360, to tu 12 800, no to licząc w przybliżeniu ponad 550 punktów możliwego ruchu w górę lub w dół po wybiciu się w dół. Jesteśmy obecnie przy tej górnej bandzie. Zobaczcie, jak to wygląda na wykresie dziennym. Ten zakres to jest odpowiednik tego zakresu, prawda, na wykresie dziennym. No i w zasadzie, tak, w zasadzie ten właśnie piątkowy ruch sugeruje, że możemy mieć kontynuację i próbę wybicia się górą z tego przedziału wahań. Jak to, proszę Państwa, mogłoby dalej wyglądać? No, wybijamy się i oczywiście mamy wtedy dosyć łatwą i prostą drogę, otwartą przynajmniej drogę do poziomu 13 760, więc prawie 400 punktów wyżej, czy troszkę więcej niż 400 punktów wyżej. Wracam na powrót do naszego wykresu szybkiego, tak, tego wykresu godzinowego. Zobaczymy, tak, no już kilka razy mieliśmy do tej pory takie sytuacje bardzo dużej zmienności na rynku Nasdaqa, podchodzenia w ciągu dnia i kasowania całego tego ruchu w następnych godzinach, więc jesteśmy dzisiaj przy tym wyraźnym oporze, przy górnej bandzie konsolidacji, którą żeśmy obserwowali. Nie możemy zignorować próby ewentualnej ataku na tą bandę, natomiast jeśli rynek nie da rady podejść do 13 350, do tej żółtej linii, albo podejdzie się, szybko cofnie, to równie prawdopodobny będzie znów powrót w okolice 13 150, czyli dolnego ograniczenia tej konsolidacji z ostatnich dni. Tak czy inaczej, podsumowując sytuację na Nasdaqu i ekstrapolując ją na inne indeksy giełdowe, za chwilę Państwu tutaj to zmniejszę, o właśnie, tylko zróbmy tu wykres dzienny, tak jak było. Trwająca konsolidacja od początku, praktycznie rzecz biorąc, od początku marca, tak, bo ona tutaj gdzieś się tam zaczęła, ta ponad 500-punktowa konsolidacja musi w którymś momencie się zakończyć. Im dłużej ona trwa, tym wybicie będzie bardziej znaczące. Tak jak powiedziałem, dzisiaj raczej chyba, choć próby jakieś mogą tego wybicia być i dzisiaj, i jutro, natomiast zwracam Państwu uwagę na środę, tak, bo przy dobrych danych, z którymi mieliśmy do czynienia w ostatni piątek, rośnie waga odczytu inflacyjnego, który będzie miał nas na miejsce w najbliższą środę. W tej chwili, po tym ruchu, który żeście zobaczyli, który żeśmy tutaj zobaczyli na indeksach Na indeksach tego mocnego ruchu, który zobaczyliśmy na indeksach w piątek, no, zyskuje na przewadze koncepcja, że wprawdzie stopy są wysoko, inflacja jest stosunkowo wysoko, ale gospodarka nie zwalnia jakoś dramatycznie, więc tak naprawdę rynek rosnąc liczy na tak zwane miękkie lądowanie, na uniknięcie głębszej recesji. No i tu ta środa, która się zbliża, może być decydująca, jeśli inflacja wyląduje wyżej niż się spodziewano, czyli nie będzie ona spadała, to nie będzie w dalszym ciągu spadała, to prawdopodobnie przestraszymy się, że jednak to jeszcze nie koniec podnoszenia stóp procentowych przez Fed i możemy wtedy zaliczyć spadki. Jeśli inflacja spadłaby bardziej niż oczekujemy, to myślę, że wtedy, właśnie wtedy moglibyśmy mieć z ewidentną próbą przebicia się przez ten opór 13 350 na indeksie Nasdaq 100 i pójścia na północ, więc zwracam uwagę, już sygnalizuję dzisiaj, że środa może być tym kluczowym momentem. Dla porządku oczekujemy inflacji na poziomie 5% i to by był taki poziom, jak był miesiąc temu, natomiast minimalnego spadku do 5,5 inflacji bazowej z 5,6, ale o tym zdążymy jeszcze Państwu powiedzieć pewnie w dalszej części tygodnia. Rozgadałem się o Nasdaqu, ale tu właściwie na tej podstawie możemy sobie wyciągać wnioski do pozostałych instrumentów. Pokażę Państwu tylko, jak to wygląda na US 500. Tutaj mamy wykres czterogodzinowy, wykres godzin, no na wykresie czterogodzinowym zobaczmy, tak? Ostatnie miniony tydzień i 3 tygodnie do tyłu, między poziomami 4208 a 4060 i znów też to Nasdaq już jest tutaj bliżej tego punktu wybicia, tak? Natomiast US 100 praktycznie rzecz biorąc w środku tej konsolidacji i zaryzykuję twierdzenie, że odczyt inflacyjny środowy może też nam pomóc albo być takim inicjatorem wyjścia w jedną i w drugą stronę. Podkreślam, że w tej chwili sytuacja jest na tyle niejasna i napięta, że no to wybicie w zależności od tego, jakie pojawią się dane, jakie będą dalsze napływały informacje z sektora bankowego w Stanach Zjednoczonych, jest możliwe zarówno w jedną i w drugą stronę, więc nie zamykajmy się tylko na jeden scenariusz. I jeden i drugi scenariusz jest możliwy. Mamy wyraźne linie i będziemy je obserwować, jak rynek przy ich atakowaniu będzie się zachowywał. Rzut oka na DAX-a, bo wiem, że bardzo duża liczba z Państwa tym instrumentem się interesuje. No oczywiście piątek, tak jak mniej więcej skorelowany ze Stanami Zjednoczonymi, wzrost Nasdaqa w pierwszej części i w drugiej części, wtedy kiedy wzrost DAX-a, wtedy kiedy Nasdaq zaczął rosnąć, podeszliśmy pod poziom 16 100 praktycznie. Zobaczcie Państwo, jak to wygląda na troszkę bardziej długoterminowym wykresie. To jest wykres DAX-a, który chciałem pokazać, a może troszeczkę tutaj rozszerzę te wykresy. To jest wykres dzienny, a to jest wykres tygodniowy, prawda? No więc na wykresie tygodniowym widzimy, że już praktycznie jesteśmy o tuż, tuż, o rzut monetą od all time high, czyli rekordu wszechczasów. Ten rekord to jest 16 292, ustanowiony został tuż, tuż na początku roku 2022. No i wydaje się, że to jest praktycznie rzecz biorąc w zasięgu, prawda? 290, a tu mamy 50, 240 punktów, no to jest raptem niecałe 2% wzrostu. Jeśli więc na rynku amerykańskim uda nam się zaatakować tą górną granicę, którą pokazywałem na Nasdaqu czy na US 500, to zapewne ustanowimy wtedy też rekord na indeksie DE30. Tutaj europejskich danych w tym roku, w tym tygodniu jakichś specjalnych nie ma, więc z dużym prawdopodobieństwem można przyjąć, że rynek DAX-a będzie się poruszał w ścisłej korelacji z rynkiem amerykańskim. Dzisiaj sesja na DAX-ie z samego rana może być troszkę bardziej spokojna, bo dzisiaj się odbywa święto w Wielkiej Brytanii, więc teoretycznie rzecz biorąc tam nie ma jakiegoś Wielka Brytania jako centrum rynku europejskiego. No, widzimy, co tutaj, jak to wygląda, prawda? Te godzinówki prawie stoją w miejscu, więc też punkt ciężkości przenosi się na godzinę dopiero 15:30, bo też dzisiaj nie mamy żadnych danych ze Stanów o godzinie 14:30. Tyle, proszę Państwa, jeśli chodzi o indeksy. Spójrzmy teraz na jak wygląda sytuacja na rynku walutowym. Euro-dolar. To jest wykres godzinowy i reakcja, właśnie, to jest reakcja na te dane, ostatnie dane piątkowe, dobre dane, tak, dobre, ponadprzeciętnie dobre dane, umocnienie dolara, które trwało 2-3 godziny, zeszliśmy z poziomów gdzieś tam 10,25 do poziomów 1,10, no tak powiedzmy sobie nie aż tak bardzo zeszliśmy. Po czym w drugiej części sesji amerykańskiej właściwie to umocnienie dolara zostało zniwelowane. Dzisiaj tak troszkę neutralnie podchodzimy pod górny zakres zmienności z dnia piątkowego. Nie widać jakoś tutaj na tym takiej mega siły dolara.
Więc myślę, że też w takim przedziale wahań tym między 10,90 a gdzieś 1,10 w tym żółtym przedziale wahań pozostaniemy do środy, a tutaj wypchnąć nas może w jedną lub drugą stronę odczyt inflacji. Znów wracamy do tego odczytu inflacji. Jeśli spojrzymy na wykresie dziennym, to proszę Państwa, to ewidentnie właśnie tak, siłujemy się z tą żółtą strefą oporu, która przebiega mniej więcej w okolicach poziomu 1,035, 1,0, przepraszam, 1,1035, 10,50. Wyraźne wyjście w górę wiązałoby się z osłabieniem dolara. No i tutaj znów, jak mantrę powtarzam, że bardzo ważny będzie najbliższy odczyt inflacji, który poznamy w środę. Nie ma rozstrzygnięcia, w którą stronę tu podążymy, obserwujemy, jak się będzie rynek zachowywał. Jak widzicie, cały czas na razie góra, dół, góra, dół, bez ewidentnego kierunku. Przestawię się na troszkę inną, na troszkę, o właśnie, tu proszę Państwa tabelka, którą sobie zarysowałem. Krążymy właściwie rzecz biorąc już od pół miesiąca wokół tej belki, więc zobaczymy, co z tego wyniknie. Myślę, że ten tydzień w dużej mierze może nam o tym zadecydować. Sytuacja prowzrostowa lepiej wygląda na rynku funta w tym przypadku. Proszę Państwa tam zerknąć na wykres funta, bo zobaczcie, tabelka, którą żeśmy mieli na eurodolarze i wokół której tutaj krążymy na funcie, została już pokonana. Tak? Tak naprawdę mamy na funcie średnio, a nawet długoterminowy sentyment wzrostowy. Dopóki nie spadniemy poniżej ponownie tych ograniczeń gdzieś 23,80, a może 23,20, no to trzymamy się tego sentymentu prowzrostowego, więc funt, dolar, jak gdyby ta para walutowa swój wkład we wzrost, a więc pośrednio słabszego dolara nam tutaj wkłada i sugeruje, że następny ruch może być na północ, ale oczywiście wrócić musimy do kolejnych odczytów, czyli do odczytu inflacji amerykańskiej w środę i oczywiście też do czwartkowego posiedzenia Banku Anglii, bo tam kwartalny raport inflacyjny, więc niewątpliwie dla funta może być to też bardzo ciekawy tydzień, ale z wszystkich par walutowych tutaj ściśle skorelowanych z dolarem, wydaje mi się, że akurat funt dolar na razie jak gdyby wychodzi przed szereg i jako pierwszy daje sygnał wzrostowy, sygnał kupna. Nowozelandczyk zbliża się do do oporu w okolicach 63,90. To mocny opór, więc tak łatwo tego oporu nie będzie, nie uda mu się zapewne pokonać. Natomiast Australijczyk swój opór, silny opór, praktycznie rzecz biorąc dwumiesięczny, ma na poziomie 0,68, tak, już bliski jest tego poziomu. Też jego pokonanie może ewidentnie zwiększyć szanse na spory ruch w górę, biorąc pod uwagę, że ta konsolidacja, która trwa tutaj kilka tygodni, wybicie tej konsolidacji może nam dać ruch o szerokość tej konsolidacji, więc nie byłaby to bagatelna sprawa, bo ponad dwie figury. Tak to wygląda, jeśli chodzi, proszę Państwa, o najważniejsze waluty. Zerknijmy może tylko jeszcze na sekundę na złotego. Tutaj ewidentnie siła złotego widoczna od co najmniej półtora miesiąca. Pokonaliśmy wsparcie takie rysowane przeze mnie na 4,6350. Jesteśmy na wsparciu, czy zbliżamy się do wsparcia 4,56. Nic nie wskazuje na to, żeby tutaj w jakiś sposób dolar się miał na razie osłabiać. Przepraszam, żeby złoty miał się w jakiś sposób osłabiać. Oczywiście spada też odpowiednio dolar złoty, bo stosunkowo wysokie notowania euro-dolara spychają dolar złotego niżej, jeszcze do tego dokłada się siła złotego, więc tak na dobrą sprawę musielibyśmy mieć i odwrócenie ewidentnego na razie ostatnio takiego sentymentu wzrostowego na euro-dolarze i osłabienie dolara, żeby w jakiś sposób znaczący osłabić złotego do dolara, więc na razie przyjmujemy tutaj kontynuację i ruch spadkowy. O odwróceniu tego spadkowego sentymentu można by będzie dopiero rozmawiać, kiedy co najmniej przemieścimy się 6, 7, może nawet 10 groszy wyżej, czyli gdy podejdziemy pod tą barierę 4,25, co wydaje się niemożliwym, jeśli euro-dolar miałby pójść w następnym ruchu do góry. W prawym dolnym rogu mamy wykres PL20, więc na krótko tylko zerknijmy na WIG20. Tutaj też jak gdyby tak jak pokazywałem Wam ostatnie tygodnie konsolidacji na rynkach amerykańskich na DAX-ie i jesteśmy na wysokich poziomach. Udało się również do tego poziomu w ostatnim półtora miesiąca właściwie dojść WIG-owi 20. Opór w okolicach 1900 1980. Na razie od tego oporu żeśmy się odbili. Gdyby udało się ten opór pokonać, to otwiera się nawet całkiem spora przestrzeń do dalszego wzrostu, ale oczywiście to by się też odbywało w korelacji z rynkami międzynarodowymi, więc wzrosty na rynku amerykańskim na pewno pomogłyby przełamać barierę 1980. Na razie czekamy, co się stanie na rynkach amerykańskich w perspektywie, tak jak wspominałem, najbliższego tygodnia. Zerknijmy na pozostałe instrumenty, które sobie często tu obserwujemy. Złoto, wykres może godzinowy, to jest, proszę Państwa, poprzedni tydzień, tak, czyli piątek, czwartek, środa, wtorek i poniedziałek, 1 maja. Kolejne kłopoty w sektorze bankowym amerykańskim i złoto i wystrzał złota na okolice 2060 dolarów i później cofnięcie się, tak? Przy mocniejszym dolarze po ostatnich piątkowych danych z rynku pracy zejście na 2000, okolice 2000, natomiast wydaje mi się, proszę Państwa, że ten obszar 2000 jest w tej chwili no, poważnie zamurowany, tak, więc stanowi bardzo silne wsparcie, co zresztą piątek pokazał. Nie wydaje mi się, żeby ten poziom 2000 mógł w jakiś sposób być na trwałe pokonany, jeśli nie zaskoczy nas tu in plus inflacja, tak, bo jeśli tu mielibyśmy jakiś bardzo wysoki odczyt inflacyjny, to z jednej strony no wprawdzie działa to wtedy na złoto jako ochronę przed inflacją, tak, ale mocniejszy dolar, który by się pojawił, być może ściągnąłby notowania poniżej 2000 dolarów. Z czysto technicznego punktu widzenia 2000 dolarów jest wyraźnym wsparciem, a później okolice 1970, 1975 dolarów. Na razie tak jak na euro-dolarze, tak jak tu Państwu pokazywałem, taki odreagowujący ruch po tych danych piątkowych, tak również jest to widoczne na złocie. Odreagowujemy ten mocny spadek w wyniku umocnienia dolara po dobrych danych z rynku pracy. Króciuteńko jeszcze, proszę Państwa, o dwóch czy trzech pozostałych obserwowanych zawsze przez nas instrumentach, bo powoli troszkę się rozgadałem i dochodzimy do 8:55, więc powoli będziemy zbliżać się do końca. Ropa naftowa, poprzedni tydzień, spadek, no tutaj taki troszkę trudny do wytłumaczenia, w okolice 65 dolarów, który miał miejsce w poprzednim tygodniu W czwartek na początek, na otwarcie notowań. Natomiast ja już tu Państwu od dłuższego czasu ten przedział wahań zarysowywałem z wsparciem w okolicach 70 dolarów i z oporem w 80, 83 dolarów. Doszliśmy do tego poziomu, nie udało się go pokonać ewidentnie. Zdecydowanie żeśmy tutaj otrzymali wyraźny sygnał sprzedaży po dojściu do tego oporu. No i w tej chwili, że tak powiem, wahadło wychyliło się w drugą stronę. Mocne odbicie od poziomu 65 dolarów, że tak powiem, umocnienie tego wsparcia w okolicach 68-65 dolarów sugeruje, że na razie chyba zagrożeniem spadkiem poniżej 65 dolarów nie jesteśmy. No, lekka faza w tej chwili odreagowania tego rynku. Myślę, że najbardziej prawdopodobny scenariusz to właśnie pozostanie w tym bardzo szerokim range'u. No, wiem, że to jest szeroki range, więc nie ma, proszę Państwa, tutaj trendu i wzrostowego, spadkowego, wyraźnego, średnioterminowego, ale no, kusi próba podkupowania dołków czy sprzedawania tych szczytów, tak? No bo między 83 dolarami a 60, a 70 dolarami chociażby to prawie 14 dolarów różnicy, to tak jakby nie było, ale grubo ponad 15%. Dzisiaj lekki sentyment prowzrostowy, jeśli on się utrzyma, to pierwszy opór będzie w okolicach 74 dolarów, jego pokonanie to kolejny poziom 76,50. Próbuje podnieść się z dołków po raz kolejny nadgaz. Ja tutaj ostatnio chyba na popołudniowym naszym webinarze przed otwarciem Wall Street narysowałem taką krótkoterminową linię trendu spadkowego. No, ja bym przyjął, że w tej chwili w takim horyzoncie krótko i średnioterminowym otrzymujemy leciuteńki sygnał kupna. Jeśli dzisiaj jeszcze udałoby się pokonać te poranne szczyciki, to kto tutaj chciałby się pobawić troszeczkę, że tak powiem, podłapywaniem tych dołków na nadgazie, to byłby to jakaś możliwość, prawda? Jeśli uda nam się tu nad te dzisiejsze szczyciki jeszcze raz ewidentnie wybić. Natomiast im w dłuższym horyzoncie to patrzymy wykres dzienny, tym widać, że no, rynek ewidentnie zjechał na niskie poziomy i szoruje po dnie, więc na wielkie jakieś reakcje, wielkie odreagowania ja bym tutaj, proszę Państwa, na chwilę obecną jeszcze na nadgazie nie liczył. I to chyba tyle, co Państwu dzisiaj chciałem przedstawić. Tak jak powiedziałem, koncentrujemy się dzisiaj koncentrujemy się w tym tygodniu na środzie i czwartku generalnie, tak? Środa, inflacja CPI ze Stanów Zjednoczonych, najważniejszy odczyt tego tygodniowy, w czwartek posiedzenie Banku Anglii i dodatkowo jeszcze taki kwiatek do koszucha, inflacja producencka ze Stanów Zjednoczonych. No oczywiście śledzimy informacje codziennie, tak, bo praktycznie rzecz biorąc sytuacja w Stanach Zjednoczonych, jeśli chodzi o mniejsze banki, też może nas tutaj codziennie czymś zaskoczyć, więc to też musimy brać pod uwagę. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę udanego tygodnia. Tomasz Nowak, Rynkowe Espresso. Do usłyszenia następnym razem. Dziękuję, do widzenia.